JBL Flip 3, JBL Flip 3 Stealth Edition, JBL Flip Essential. Czy JBL Sprawdźmy to. JBL zasypuje nas ostatnio przeróżnymi wersjami swoich głośników przenośnych, niczym Xiaomi modelami smartfonów. Najlepszym tego przykładem jest linia Flip, która najwyraźniej doczekała się właśnie już trzeciej odmiany modelu Flip 3. W połowie 2015 roku na półki sklepowe trafił JBL Flip 3, 3 lata później, niedługo przed premierą Flipa 5 i już dawno po premierze Flipa 4, pojawił się Flip 3 Stealth Edition, którego recenzję i porównanie z poprzednikiem mogliście już zobaczyć na moim kanale, a po kolejnych 12 miesiącach, zaraz przed Bożym Narodzeniem 2019, JBL wyskoczył z modelem Flip Essential, łudząco podobnym do dwóch poprzednich trójek. Tak naprawdę jedyną różnicą z zewnątrz jest kolor, który w przypadku najnowszego Flipa Essential jest znacznie ciemniejszy niż szary pierwotnego Flipa 3. Przy odpowiednim świetle wpada on dodatkowo w niebiesko-zielonkawy odcień, co może się podobać. Warto też nadmienić, że jest to jedyna wersja kolorystyczna, w jakiej ten model występuje. Na obudowie brakuje również przycisku Connect, co jednak nie powinno szczególnie dziwić, bo z tej funkcjonalności wykastrowany był już Flip 3 Stealth Edition. Zresztą sama specyfikacja między tymi dwoma modelami jest identyczna, a ponadto po kliknięciu na oficjalnej stronie JBL w specyfikację Flipa 3 Stealth Edition otwiera się karta z Flipem Essential. Dokładne różnice między Flipem 3 a Flipem 3 Stealth Edition omówiłem już we wcześniej wspomnianym materiale o Flipie 3 SE, ale dla przypomnienia. Flip 3 Stealth Edition oraz Flip Essential nie oferują funkcjonalności JBL Connect ani zestawu głośno mówiącego. Odporność na czynniki zewnętrzne została w nich podniesiona do klasy IPX7, więc są odporne nawet na zanurzenia w wodzie. Oferują teoretycznie o 5 Hz niższy bas od oryginalnego Flipa 3, 80 Hz versus 85 i są także cięższe o 20 gramów. Poza tym nie różnią się od Flipa 3 niczym, oprócz barwy dźwięku, którą weryfikowaliśmy w poprzednim materiale. Dzisiaj zaprezentuję Wam natomiast porównanie Flipa 3 Stealth Edition i Flipa Essential, po czym chociaż krótko podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami na ten temat. Kończąc omawianie aspektów technicznych, warto jeszcze wspomnieć, że wszystkie trzy głośniki ładują się około 3 godziny i zarówno Flip Essential, jak i Flip 3 SE posiadają fabrycznie wgraną taką samą wersję oprogramowania 3.1.0. Zestawy, jakie otrzymujemy z głośnikami, są również identyczne. Do każdego z nich jest dołączony kabelek micro USB. Teraz zapraszam na krótki test porównawczy dźwięku.
Oba głośniki grają niemal identycznie, bez wątpienia, ale skupmy się początkowo na samym Flipie Essential. Całościowo oferuje on naprawdę przyjemny dźwięk. Na niskich ustawieniach głośności brakuje mu co prawda nieco mocniej zaznaczonego basu, ale pewną pełnię i tak udaje mu się wytworzyć i większość osób powinna być pod tym względem usatysfakcjonowana. W uszy wyraźniej rzuca się natomiast pewien niedobór średnio wysokich częstotliwości i to on mi bardziej przeszkadzał, ale znowu zwrócą na to uwagę dopiero ci bardziej czepliwi. Na około połowie maksymalnej głośności Flip Essential gra jeszcze lepiej, bo zarówno bas, jak i tony wysokie są nieco pełniejsze, ale wciąż nieidealne. Im głośniej, tym udział basu zaczyna się zmniejszać, zwłaszcza na mocniejszych klubowych kawałkach, które głównie już tylko pukają.
Średnica wyłazi wyraźnie naprzód, ale całościowo do okolic 3/4 maksymalnej głośności słucha się go wciąż przyjemnie. Maksymalna głośność z kolei jest dobra, adekwatna do wymiarów tego modelu, ale nie robi żadnego wrażenia, jeżeli chodzi o jakość dźwięku. Jest płasko, ale przynajmniej czysto. Rezultaty zestawienia Flipa Essential z Flipem 3 Stealth Edition nie zaskakują. Oba głośniki grają bardzo podobnie, może wręcz identycznie. Jedynych ewentualnych różnic jestem chyba w stanie się doszukać na najniższych i najwyższych stopniach głośności. Dźwięk nowego Flipa Essential na tych pierwszych sprawia wrażenie delikatnie mocniej dociążonego, z minimalnie mocniej uwypuklonym i bardziej miękkim basem. Z kolei Flip 3 Stealth Edition posiada troszeczkę lepszą, wyższą średnicę, przez co m.in. niektóre wokale wydają się lepiej wyeksponowane. Natomiast na maksymalnej głośności to Flip Essential oferuje chyba kapkę wyraźniejszą górę i być może jednocześnie troszeczkę większą głośność kosztem nieco mniejszej ilości niższej średnicy, która została zachowana we Flipie 3 SE. Podsumowując, oba głośniki to w dużej mierze odgrzane kotlety przez JBL-a. Z jednej strony fajnie, że grają nieco inaczej niż oryginalny Flip 3, o czym raz jeszcze mogliście się przekonać, oglądając i słuchając recenzję JBL-a Flip 3 Stealth Edition, a także oficjalnie posiadają klasę odporności IPX7, ale brak możliwości połączenia ich z drugim głośnikiem JBL-a czy przeprowadzenia rozmowy w trybie głośno mówiącym to dość istotne wady i co gorsza, wielu klientów kupuje te modele bez świadomości występowania powyższych różnic, po czym są dość niemiło zaskoczeni, co potwierdzają chociażby Wasze komentarze pod poprzednimi materiałami. Osobiście prędzej rozważyłbym zakup Flipa 4, a najlepiej Flipa 5, bo różnica w cenie między tymi wszystkimi modelami jest ostatnio stosunkowo niewielka, a nie tylko otrzymujemy w nich wyższej klasy dźwięk, ale również dużo lepsze baterie, które we wcześniejszych Flipach mają bardzo złą sławę, głównie ze względu na ich krótką trwałość i awaryjność, co niestety na podstawie moich własnych doświadczeń również potwierdzam. Tak czy inaczej, zawsze miejcie na uwadze cenę, w jakiej aktualnie macie możliwość zakupu takiego głośnika, bo Flipy 3 wcale nie są złymi modelami. W opisie tego filmu umieszczam dla Was linki do omawianych dzisiaj głośników i zestawień ich obecnych cen, więc warto tam zajrzeć, jak również do poprzedniego odcinka z najlepszymi okazjami na głośniki Bluetooth i resztę elektroniki, gdzie codziennie o 9 rano serwuję Wam nową porcję specjalnie wyselekcjonowanych przeze mnie promocji. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.